<laughs> Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. Dziękuję za pomysły na, na programy i tak w związku z właśnie z sugestii opowiem, opowiem dzisiaj o różnicach, jakie ja widziałem w, między Stanami Zjednoczonymi a naszą Polską. Mówię tak, bo będą nowe, nowe, no jak to powiedzieć, odczucia i możemy porównać, jak było, no, byłem dziesięć lat temu, a jak będzie w tym roku. Czy takie same odczucia, czy nie. Ale te, te odczucia z, z wizyt w Polsce, z tej ostatniej, nie tylko z ostatniej, ale prawie ze, ze wszystkich, które pamiętam. No. Pewnie wiecie, co się spodziewać, ale nie będziecie się spodziewali tego, co powiem. Co jest oczywiste, <laughs> ale zaskakuje straszliwie. <laughs> No, sam się z siebie śmieję. Jak się wysiądzie z samolotu i wejdzie się do naszego kraju, tutaj stąd z Ameryki po, po latach, no bo zazwyczaj rok, dwa, trzy, pięć albo więcej jest, zanim się, zanim się leci, że wszyscy mówią po polsku. <laughs> Oczywiste jak nie wiem. Ale tutaj, ponieważ nie ma polskiej populacji tak dużej, no i ciągle z tym angielskim językiem i się używa polski, tak jak ja z żoną używaliśmy, to tak jak jest, no drugi język jest taki, że jest ukryty, że możemy sobie mówić spokojnie o wszystkim, no i nikt nie słyszy, no bo są Polacy, mogą usłyszeć, ale mało ich się spotyka tam w sklepie czy gdzieś, gdziekolwiek. Czyli ten język jest taki nasz i się mówi, używa się go tak prawie jak, jakby się szeptało na ucho komuś. <laughs> A pierwsza zaskakująca rzecz, no w Polsce wszyscy nas rozumieją, jak, jak się przyjeżdża. <laughs> To jest na wierzch, no, ale to tylko chwila, to jest dosłownie <laughs> godzinka, dwie i człowiek budzi się i mówi, o, <laughs> jesteśmy między swoimi. Ale to jest no takie fajne, miłe uczucie. A, a drugie, no, no nie, nie, nie mówcie, że jestem rasistą, ale sami biali ludzie. <laughs> Za każdym razem <laughs> wyjście w kraju na lotnisko i, i no, Warszawa pierwsza jest, no wszystko jedno, gdzie byście nie wyszli. <laughs> No takie jest wrażenie, ja tylko <laughs> mówię to, co, to, co czuję, to wszystko jest subiektywne. Nie tam pomniejszam, że innym rasom, ale, ale jest, no takie jest wrażenie, że, <laughs> że nie, nie widzimy czarnych twarzy. Komunikacja w Polsce. Nawet już nie, nie sam fakt, że, że jest tak rozwinięta, tylko ten fakt, że jest tak używana bardzo. To nie, nie mówię o tym, że stać kogoś czy nie stać. Bardzo duże zawsze, za każdym razem na mnie robi wrażenie, że tak dużo się chodzi w Polsce. No i ja też, jak przyjeżdżam, to bardzo dużo chodzę. I tak jak tutaj Stany Zjednoczone olbrzymie są, jeżeli chodzi o to, jak Polska się wydaje mała w porównaniu do, do Stanów Zjednoczonych.
To te przestrzenie, które się chodzi, są olbrzymie w porównaniu do tych, co się chodzi w Stanach Zjednoczonych. W Ameryce no jeżdżą wszyscy samochodami. No, to jest tak powszechne, że wszędzie się jedzie i się odbiera wszystko samochodem, albo do sklepu samochodem, albo nawet kawałeczek to samochodem każdy podjeżdża. No nikt nie chodzi. Nie chodzi, no grubasy, siedzimy i nie jemy i nie i ten. A w, a w Polsce się chodzi. I ja też chodzę. No i to bardzo mi się to podoba, bo te przestrzenie są duże i to jest normalne, żeby sobie wszystko jedno gdzie przejść, nawet na przystanek autobusowy to trzeba, tak jak ode mnie z mieszkania, no niby blisko byłem wszystkiego, ale trzeba przejść. No i to taka, takie jest wrażenie, takie pierwsze takie odczucie, odbicie, jak się, jak się wjeżdża do Polski. Myślę, że też no, bliskość sklepów wszystkich, że wszystko jest, no niby tutaj mam blisko, no ale samochodem blisko. A tam na Woli, jak wyszedłem w Warszawie z tego, to z jednej strony jedna, jeden sklep, z drugiej strony drugi sklep, warzywniak od razu, apteka, kościół, no wszystko tak blisko mi się zdawało. I nie wiem, czy to, no nie chyba moje mieszkanie, że tak było dobrze u, u, ułożone. Wszędzie tych sklepików jest, jest na, no, porozrzucanych tak blisko i można dojść łatwiutko. Moje wrażenie, nie wiem jak tam macie inne, nie wiem jak w mniejszych miastach, no ale tak jak jeździłem, no na przykład taka mała, małe miasto Kolbuszowa na przykład na, na Podkarpaciu. Fajny ryneczek, też te wszystkie sklepiczki dookoła, do bazarku niedaleko, no w sumie na pieszko leci się. Bez żadnego kłopotu, bez myślenia, bez niczego, zakłada się buciki i, i wio. No, a tutaj w samochód, no zapalamy, jedziemy, no i, no i siedzimy na tyłeczku, nie? <laughs> Różnica jest jak nie wiem. No ubranie, no już w, w Polsce się zaczynają ubierać bardziej po amerykańsku, tak mi się zdawało ostatnim razem, że już, już nie było tak wielkiej różnicy, ale dalej y, ubieramy się lepiej w Polsce niż, niż tutaj Amerykanie. Także te, w miastach, no nie, na, na prowincji nie, nie jestem pewien, no bo większość tak po tych miastach niby po Rzeszowie chodziłem, po, po Warszawie, w Krakowie, we Wrocławiu bardzo dużo czasu spędzałem, no to yy, ubieramy się lepiej ogólnie i, i nawet jak ten styl się zmienia powoli, to, to jednak jest yy, fajnie jest, nasi się ładnie ubierają. Bo w tym Nowym Jorku te trampki do, do, do garnituru, czy, czy no jak już coś coś założy, a jeszcze do tego spierdzieli jakimiś butami złymi, no to wiem, wygoda jest, w Polsce też to już wchodzi, ale no, tak mówię, estetycznie jak się patrzy. No to, to u nas fajnie. <laughs> Następna rzecz, co się bardzo rzuca. Jak my obchodzimy święta, a jak oni tutaj obchodzą. Nasze święta to jest naprawdę święta są. U nas są święta. Jak są zaduszki, nie ma nigdzie czegoś takiego.
Święta Bożego Narodzenia, no. Nie ma czegoś takiego. Wigilia. Nie ma czegoś takiego. Nawet jak niektórzy obchodzą. I jest, jest to Boże Narodzenie i zrobią tam tego indyka, to tylko święto Dziękczynienia troszeczkę przypomina polskie święto, że jest rodzina się zbiera przy stole praktycznie co roku, że jest bardzo wystawne, że jest bardzo tradycyjne potrawy są robione. To to jedyne, jedyne święto. A u nas jest i Wielkanoc. I tak jak mówię, i Boże Narodzenie, i Wigilia. I przy zaduszkach się wychodzi, tak jak mówię, to, to święto wszystkich jest całkiem inaczej. Atmosfera i jedność. To jest to właśnie, to właśnie z tymi białymi ludźmi chyba też i, i z tą naszą kulturą. Jedna Polska. My jesteśmy no jednak w Polsce Polacy, większość. I, i to powoduje, że to takie jednolite obchodzenie, nawet, nawet tych, co nie są wierzący, czy tam, to jednak obchodzimy, no. Obchodzimy to wszystko, święta nasze narodowe, no przecież przepiękne. Przepiękne nasze narodowe święta są. Też wychodzimy za tym krajem ci, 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 i pokazuje się tą naszą, naszą takie przywiązanie, że do, do tej ojczyzny. A tutaj nie ma tego. Nie ma. To nawet, tak szczerze mówiąc, kolorowa populacja to nawet nie czuje się bardzo Amerykanami, chociaż tu są rodzeni z dziada, pradziada. To tak do, tych, do tej Ameryki tak się odnoszą troszkę jak do, no tak troszkę jak do, do, do wiecie, cudzego dziecka, nie do swojego. <laughs> To tylko moje spostrzeżenia subiektywne, nie mówię obiektywnie, nie mówię, że, że tak wszędzie jest, tylko tak ogólnie mówię. Ta, ta różnica to się bardzo, bardzo, bardzo zauważa. E, no, uśmiechy. No, my w Polsce jesteśmy poważni. Także jak się do kogoś odezwie na ulicy, to łatwo jest dostać pomoc i uśmiech. No mówię, tak było dziesięć lat temu, nie wiem, czy się nie zmieniło. Ale dopóki się nie odezwiemy, to, to ci ludzie wyglądamy poważnie. Ogólnie. Chodzimy tacy, no poważnie. No tak, ta, taką mamy naturę, ja też taki jestem. Także, no tu już się trochę zmieniłem, bo wypracowałem sobie, te, <laughs> że jak gdzieś wchodzę, to z uśmiechem. E, ale tak ogólnie w tak jest, no tak jest w kraju, a tutaj nie. No i z tym, że tu jest dużo sztuczniej, z, z tym uśmiechem i z tym, no jak ktoś się cię zapyta, jak się masz, to nie spodziewa się, że mu opowiesz, jak się masz. Tylko albo powiesz, że dobrze, albo źle i na tym się kończy. No to okej. Albo very good, albo coś tam. I na tym się kończy. Nie, nie ma rozmowy, że w Polsce jak sąsiadkę się pyta się, jak się pani ma, pani, pani Kowalska, to, to się stanie na chwilkę i się pogada, że boli gdzieś albo coś, albo do lekarza, albo coś podrożało. Tu nie. Hi i bye. Dzień dobry i do widzenia. Tak leci. No. Taka różnica jest bardzo duża.
Na co jeszcze takie może bardziej odległe, ale na przykład jak, no bo byłem na paru pogrzebach w Polsce. No jeszcze jak, jak czy teściowa żyła, czy teściu, jak chorowali, to ta różnica w, nie będę mówił, że w jakości, jakości szpitali, lekarzy, przychodni i karetki, bo, bo no, no są, kuleje dużo rzeczy tam i kuleje rzeczy tutaj. Tylko chciałem powiedzieć o tej jednej różnicy, która się tak rzuca bardzo dla, dla człowieka, który mieszka w Stanach na stałe od tylu lat, no bo no, no czterdzieści pięć, ile tutaj mieszkam? W siedemdziesiątym ósmym wyjechałem, no to tu się przyzwyczaiłem do tego, jak jest, ale jak tam się pojedzie i tak jak mówię, u teściów byłem, czy, czy chorowali, czy, czy, czy po śmierci, czy coś się załatwia, to człowiek się nie martwi, że, że po prostu zrujnuje go choroba finansowo, bo zdrowie wiemy, ale jeszcze finansowo. Tutaj niby lepsza opieka społeczna, no niby wyższy poziom tej medycyny, niby lepsza pomoc. Ale strach zawsze jest. Wszyscy muszą się ubezpieczać non stop. Od tej dużej choroby, od tego dużego jakiegoś wypadku. Wszystkie, ca-, cały dobytek możecie stracić w ciągu dosłownie pół roku ciężkiej choroby. No, to, taka jest prawda. I to, <laughs> no, co z tego, co z tego, że może być dobry lekarz albo dobry jakiś tam e, fachowiec. Takie zagrożenie finansowe jest nieprzyjemne. Nie myśli się o tym, jak się tu mieszka. Tylko jak się pojedzie do, do kraju, to takie jest przypomnienie, jak się zaczyna mieć do czynienia z, z, z właśnie z tymi aspektami życia i, i, i z tymi codziennościami takich chorób i innych rzeczy. No wiem, tam te, te przychodnie, że czeka się, wiem o tym wszystkim, tylko ja tylko mówię o finansach. Nie, nie macie strachu nigdy, że pojedziecie do szpitala i, i, i możecie nie mieć domu, do którego wrócić, bo, bo, bo wam wejdą, bo jesteście winni za, za ten, za jakiś tam obsługę gdzieś jakąś medyczną, że wam gdzieś tam życie ratowali i mogli nawet nie uratować i tak tylko <laughs> mówię takie różnice, no. No i dalej w Polsce się robi więcej, więcej ludzi otyłych, ale też bardzo, tak jak mówię, no po dziesięć lat. To jednak no my jesteśmy dużo szczuplejsi w Polsce niż Amerykanie. To jest, też się od razu zauważa. Tak, tak, jak, tak jak mówię, to, ten polski język, białość skóry, no i ogólny wygląd, bo i ubranie, i szczuplejsi jesteśmy. No to się rzuca tak w ten. No, człowiek się od razu przestawia, przyzwyczaja, tak jak mówię, w ciągu jednego dnia jesteśmy już tak jak u siebie. Ja tak się czuję. Tyle mi tylko schodzi dosłownie. Jeden dzień i mi się zdaje, jakbym nigdy z Polski nie wyjeżdżał. Tak jakby w ogóle Ameryki nie było. Tak szybko się Wracam do, do, no, do nas. <laughs> Przy kawce takie, takie te, może jak, jak wrócę z Polski, to może nagramy następne takie coś i zobaczymy, co się zmieniło. Czy dalej tak jest, takie zmiany? A czy, czy może są inne, a może jakieś nowsze, a może lepsze, a może gorsze. <laughs> To zobaczymy. A dzisiaj na zewnątrz, bo no, nie jest tak cieplutko rano, to mam, mam jakąś kamizeleczkę, ale jest przepiękna pogoda, no i mówię, sprayują co prawda tymi samolotami, znowu nam wysprejowali całe niebo siwo. <laughs> No ale co zrobić? Jak nie możemy z nimi walczyć, to trzeba, no, no niestety, żyć z tym, co jest, uśmiechać się. I czego wam bardzo życzę, tego uśmiechu, zdrówka, no i wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że się zobaczymy w Polsce. <laughs> Znaczy, zobaczymy się, jak się zobaczymy, ale to, no, całuję i będzie dobrze.